Drodzy Państwo, naszym gościem jest pani Katarzyna Dymek, projektantka przyjęć, dekoratorka wnętrz z DKW Design. Witamy bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie, dobry wieczór Państwu.
Pani Kasiu, jak taki stół można zrobić? Taki piękny stół, ponieważ to, proszę Państwa, ten stół nam pięknie udekorowała pani Katarzyna. I chcielibyśmy spytać, jak warto przygotować taki świąteczny stół? Jak to zrobić, żeby było inaczej niż zwykle, świątecznie, elegancko, wyjątkowo?
Tak naprawdę nie potrzeba zbyt wiele, aby taki stół pięknie przygotować. Na pewno każdy w domu, każda pani domu posiada wiele małych wazoniczków, piękną zastawę stołową, rzeczy, które można wykorzystać do tego typu zastawy. Tutaj ta propozycja jest dla pań, które stawiają na stoły, jak to zwykle bywa przy Wielkanocy, bardzo dużo potraw. Wobec tego postanowiłam przygotować takie niewielkie bukieciki kwiatów w niewielkich wazonikach, które nikomu nie przeszkadzają, nie przeszkadzają w konwersacji między gośćmi, nie przeszkadzają przy stawianiu, tak, nie przeszkadzają przy stawianiu potraw na stole i mogą sobie spokojnie przez cały, od śniadania poprzez obiad,
I że talerze się też zmieszczą obok.
Wytrzymają spokojnie.
absolutnie wytrzymają, są w wodzie, nie ma żadnego problemu.
I czy warto postawić je przy każdym nakryciu?
I czasami to jest już kwestia tego, jak pani domu zażyczy sobie udekorowanie tego stołu. Można taki maleńki bukiecik postawić przy każdym talerzu dla każdego gościa lub w jakikolwiek sposób indywidualnie postawić, niekoniecznie symetrycznie na stole.
Aha, czyli to nie chodzi o to, że symetria równa się elegancja, prawda?
Nie, balans równa się elegancja. Symetria całkowicie nie określa balansu. Czasami potrawa może być balansem dla kwiatów i odwrotnie. Natomiast nie należy zbyt, zbyt dużo martwić się o to, że należy wydać bardzo dużo, tak, bardzo wiele pieniędzy po to, żeby przygotować piękny stół.
To wszystko musi być.
Jest jeszcze kolorystyka stołu.
Nie.
Widzę, że dobrałaś takie jasne barwy z dużą ilością zieleni. Czy to jest reguła na Wielkanoc, czy można sobie inaczej przestroić taki stół?
Absolutnie to nie jest regułą. To jest akurat moja zastawa stołowa, którą bardzo lubię, używam ją na święta. Jak widzimy, pod spodem znajduje się kolorowy talerzyk, który jest talerzykiem śniadaniowym i pod spodem jest następny talerzyk, więc nie ma najmniejszego problemu z tym, aby warstwowo układać talerzyki, które pomogą nam później w szybszej organizacji stołu, sprzątaniu ze stołu i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o kolorystykę, Wielkanoc jest w okresie, kiedy wszystko budzi się do życia, więc dajmy troszkę koloru do tego stołu. Jesteśmy przyzwyczajeni, my Polacy, do tego, że przy świątecznym stole mamy biały obrus. Niekoniecznie on musi być biały. My dzisiaj tutaj nakryliśmy białym obrusem, natomiast niekoniecznie on musi być biały. Może być w każdym innym odcieniu pasteli, ponieważ pastele kojarzą nam się definitywnie z wiosną.
Tak.
Każda pastela pasuje do siebie, w związku z tym nie musimy się martwić, że fioletowy z różowym, czy zielonym, czy żółtym nie będzie do siebie pasowały.
Że nam nie będzie pasować.
Jeżeli jest to w odpowiednim tonie, wszystko będzie fajnie grało.
Nawet mamy pastelowe pisanki.
No pewnie piękne są, piękne. A co a propos świątecznych ozdóbek, ponieważ tutaj właśnie mamy baranka, prawda? Jest on bardzo, bardzo śliczny i tutaj kładąc go na stole, dyskutowaliśmy, czy wkładać takiego pięknego baranka prosto ze sklepu w folii, czy go odpakować.
Tak.
On zawsze idzie do święconki też.
No ale niektórzy go dają w folii do święconki nawet też.
Także, także. I jest robiony z różnych rzeczy. Ten jest robiony z czego? Z cukru?
Jest cukrowym
To jest z cukru.
Tak, jest prześliczny.
prawdopodobnie.
Bo na przykład w domu mojej żony, która jest z Poznania, robi się baranka z masła.
O właśnie, rozmawialiśmy o tym.
Ja właśnie to o tym chciałam <laughs> tak powiedzieć.
Tak.
W moim domu rodzinnym taka była tradycja, że codziennie, że w niedzielę wielkanocną rano mój tato wyciągał kawałek zmrożonego masła i któryś z nas zawsze rzeźbiło tego baranka, który podczas całego dnia był w jakiś sposób konsumowany. No, żal nam było, ale zaczynaliśmy go od końca, więc...
Razem ze
<laughs>
święciło się najpierw go i potem się go jadło jako...
No nie, ten baranek nie był zabierany do kościoła, ponieważ masło prawdopodobnie roztopiłoby nam się
Aha, no to...
Roztopiłby się natychmiast.
po drodze. Natomiast tego typu cukrowe małe baraneczki, czasami pieczone takie małe baraneczki też są wkładane do koszyczków. No i one są piękną dekoracją na stół wielkanocny i absolutnie nie powinny znajdować się w folii.
No pewnie.
Cokolwiek kładziemy na stół, cokolwiek przynosimy tak naprawdę do domu, powinno być odpakowane. To tak samo jakbyśmy próbowali założyć na siebie bluzkę, która ciągle jest w worku i po prostu to nie działa.
<laughs> Po prostu ze sklepu.
<laughs> Wobec tego coś, co ma nam przynosić
Radość, tak.
radość, przyjemność, estetykę, powinno być w pełni swojej krasy pokazane.
Jak najbardziej odpakowane. Ale bo rozmawialiśmy już o tym, jak można sprawić, aby stół był wyjątkowo piękny. Ale oprócz stołu ważni są jeszcze goście, a dokładnie to, jak się zachowują. Ponieważ świąteczne śniadanie, każdy świąteczny obiad jest wydarzeniem wyjątkowym i staramy się, powinniśmy w każdym razie podchodzić do niego także wyjątkowo i z wielką uwagą, to czego nie powinniśmy robić albo unikać w czasie takich posiłków jak śniadanie wielkanocne?
Przede wszystkim powinniśmy starać się przyjść na czas, żeby w momencie...
Ani 5 minut wcześniej, ani 5 minut później.
Jest bardzo miło, kiedy wszyscy siedzimy wspólnie przy stole, kiedy pani domu zaczyna nalewać żurek i nie musi go odgrzewać i czekać na innych gości, którzy się spóźniają. To jest pierwsza zasada. Następną zasadą jest kwestia naszych Nowych gadżetów, telefonów komórkowych, które absolutnie nie powinny znajdować się w pobliżu nawet stołu. Jest to przedmiot bardzo zbędny, który nie stanowi ani przedmiotu dekoracji, ani jeżeli chodzi o etykę międzyludzką, jest to bardzo niemile widziane ze względu na to, że to jest tak, jakbyśmy zapraszali ludzi, gości do domu i oczekiwali, że ktoś wreszcie do nas zadzwoni, czy wyśle do nas SMS-a, żeby wyzwolić nas z tej opresji, bo wszyscy, którzy siedzą przy stole, są tak mało
Nieeleganckie. Nas wyzwoli. Ciekawi. <laughs>
ciekawi, że może wreszcie ktoś nas wyzwoli.
Tak.
Wobec tego jest to bardzo niewskazane.
Mhm. A jeżeli już mamy,
No to Wielkanoc jest takim dniem, że można ten telefon wyłączyć, oczywiście poza pewnymi wyjątkami, jeżeli czekamy na telefon od chorej mamy z Polski, no to wtedy
no tak. Ale jeżeli czekamy na telefon, to co wtedy?
Jeżeli, absolutnie, ale należy o tym gości poinformować, że jest taka sytuacja, że niestety muszę mieć telefon
wszyscy wybaczą przy stole, rozumiem, ale o tym powiem, no właśnie.
Mhm.
przy sobie, proszę mi wybaczyć.
Że on może zadzwonić.
Może zadzwonić i muszę, wtedy należałoby wstać i odejść od stołu, po prostu porozmawiać i absolutnie nie rozmawiamy przez speakerphone przy stole, że nie wszyscy muszą słyszeć, chyba że jest to, tak jak pan wspomniał, chora mama, która nie powinno się.
Mhm. I w ogóle generalnie przy stole chyba raczej nie rozmawiamy, dobrze? Skoro zaprosiliśmy już gości na śniadanie wielkanocne, jak powinni być, i nie tylko zresztą, jak powinniśmy ich usadzić, żeby było jak najzgrabniej?
Taką zasadą sadzania gości przy stole zwykle jest mężczyzna, kobieta, mężczyzna, kobieta i tak dalej, po to, aby pan, który siedzi zwykle po prawej stronie pani, mógł jej przysłużyć się przy stole. Wobec tego to jest takie typowe sadzanie przy stole. Natomiast jeżeli jesteśmy w gronie rodzinnym, wiadomo jest, że czasami to się miksuje, tym bardziej przy stole są dzieci, które powinny być przy stole, jak najbardziej powinny być częścią całego święta, po to, żeby po prostu móc później przenosić tradycje na dalsze pokolenia. I też nie powinny grać w gry komputerowe, bawić się tabletami. To jest na to miejsce gdzie indziej. Miejsce na zabawę jest zupełnie gdzie indziej.
Łatwo powiedzieć.
No myślę, że rodzice powinni mieć w jakiś sposób autorytet nad dziećmi, aby im wytłumaczyć, że tego się po prostu nie
No powinni mieć.
Czyli właściwie od małego się im to powinno tłumaczyć, żeby potem nie było wielkiego zdziwienia, prawda?
robi. Dokładnie, a oprócz tego jest to zupełnie niezdrowe, przecież jeżeli patrzymy sobie w komputer czy grę i tutaj jemy, to niestety nasz mózg bawi się grą, a nie myśli o tym, co jemy i zjemy więcej, potem mamy problemy żołądkowe i tak dalej, nabieramy wagi, to wszystko, także wszystko jest uzasadnione.
Wszystko jest bardzo uzasadnione.
Okej, drogie panie,
Każda zasada, bardzo, tylko przepraszam, każda zasada na, przepraszam, o, to jest
o właśnie.
O, i to jest akurat właśnie.
następna rzecz, o której będziemy mówić, tak.
Każda zasada stworzona została do tego, aby ratować po prostu i dbać o ludzkie życie.
Ludzkie życie, no
Wobec
No więc właśnie,
oczywiście.
tego, nawet to. A wobec to jest następne.
skoro już spadła ta torebka, to co panie mają z nią zrobić, bo przy stole.
Okej. Co panie mają z nią zrobić? Nie kładziemy jej na stole, ponieważ na stole powinny znajdować się tylko potrawy, naczynia
W sztućce.
do spożywania tych potraw oraz pewne elementy dekoracyjne, które podnoszą estetykę całego posiłku.
Mhm.
To jest piękne, natomiast nie należy do stołu. Wobec tego od jakiegoś czasu na naszym rynku są takie fajne haczyki. Bardzo proste, bardzo estetyczne. Wiesza się je na rogu stołu,
Mhm.
Tu akurat
gdzieś tam, ok.
Mhm. Tak, tak.
i zawiesza się.
I zawiesza się naszą torebeczkę.
No i po pierwsze jest z nami zawsze, a jej nie widać.
Jest z nami zawsze. O, tutaj nie mogę.
No proszę bardzo.
I ona wisi.
A wieszadełko jest bardzo, bardzo, bardzo estetyczne, uważam.
Wieszadełko jest bardzo estetyczne i można je powiesić wszędzie.
Mhm.
Można je powiesić tuż koło swojego talerza, które nie będzie i w tym momencie jest ono zasłonięte całkowicie i nie przeszkadza i nie niszczy estetyki stołu, którą
Mhm. Tak.
Drogie panie, zaczęliśmy tą rozmowę od dyskusji, co panie mają zrobić na świąteczny stół, jak mają to
wybrała sobie pani domu.
Nikt nie mówi, że to panie muszą robić.
przygotować. Ale właśnie chciałem się zapytać, co pan domu może zrobić?
Chciałam zauważyć.
Ja zostałem oczywiście na samym początku pouczony, że do mnie należy zapalenie tych świec, więc zapaliłem te świece, ale co jeszcze mogę zrobić przy stole, żeby się paniom przysłużyć, żeby pomóc?
Zawsze może pan nalać wody, pomóc żonie w kuchni, nie ma z tym najmniejszego problemu. To jest bardzo wskazane. Na pewno goście będą doceniali to, że jest pan pomocny w domu i tym bardziej, że panie domu mają coraz mniej czasu na to, żeby przygotowywać te piękne posiłki.
Poza tym jedną rzecz, którą jeszcze zanim skończymy, ponieważ czas nam się kończy, musimy dopowiedzieć, a mianowicie komu należy najpierw nalać żurek, a kto powinien ten żurek jeść ostatni?
I <laughs> najstarsza kobieta przy stole dostaje żurek jako pierwsza, no i niestety pan domu jest na końcu.
Boże, jak mamy dwie teściowe, która...
No właśnie.
No jest tutaj, wobec tego
A każda chce być młodsza?
mama pani domu dostaje pierwsza.
Rozumiem.
No proszę Państwa, to jest, ja uważam, że to jest naprawdę wiedza, która jest bardzo, bardzo, bardzo przydatna i można się nią powoływać.
I można ją znaleźć w każdej księgarni, można jej znaleźć na internecie, tak uwielbianych przez wszystkich w tej chwili, że nie ma żadnego problemu.
Kasiu, dziękujemy bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Jestem przekonana, że wielu osobom bardzo się przyda. Ja już tutaj dostrzegłam wiele różnych takich pomysłów, które wykorzystam na pewno. Dziękujemy bardzo za wizytę i za wspaniałą rozmowę.
Dziękuję również. Dziękuję. Dobranoc.